Witajcie, kochani. Dziś przechodzimy już do czasów przeszłych. Oczywiście z teraźniejszych został nam jeszcze Present Perfect Simple i Present Perfect Continuous, ale do nich przejdziemy sobie nieco później. Dziś zajmiemy się czasem Past Simple. Zanim przejdziemy sobie do jego zastosowania, struktur zdań i określeń czasu, chciałabym powiedzieć Wam o jednej rzeczy. Jaką formę przyjmują czasowniki w czasie przeszłym? I nasze czasowniki dzielą się na dwie grupy: regularne i nieregularne. Jeśli chodzi o nieregularne, niestety macie całą listę czasowników nieregularnych, która też pojawi się na blogu i trzeba się nauczyć na pamięć, ponieważ przyjmują one różne formy. Tych, e, są trzy formy. I jeżeli chodzi o czas przeszły, past simple, używamy tej drugiej. I tak jak powiedziałam, musicie się nauczyć ich niestety na pamięć. Natomiast jeżeli chodzi o czasowniki regularne, nie ma tutaj problemu, dodajemy końcówkę ed. Jeśli chodzi o tą końcówkę i sposoby jej dodawania, podobnie jak to było w czasie present e, simple, te informacje znajdziecie na blogu, ponieważ gdybym tutaj zaczęła mówić o wszystkich wyjątkach, można by się było pogubić, tam będzie to usystematyzowane. Na ogół po prostu dodajemy końcówkę ed, chociaż zależy od to wszystko również od tego, na co nasz czasownik się kończy. Przejdźmy do zastosowania. Przede wszystkim używając czasu past simple mówimy o czynnościach, które wydarzyły się w przeszłości i w tej przyszłości, przeszłości się zakończyły, są dokonane. Czym się różni czasownik dokonany od niedokonanego? Pisałam list, napisałam list. Napisałam jest dokonany. Pisałam jest niedokonany. O tych formach będziemy mówić przy okazji kolejnego czasu. Napisałam, zrobiłam, przeczytałam, ugotowałam, cokolwiek. Jakaś czynność wydarzyła się w przeszłości, została zakończona. Oprócz tego możemy używać czasu past simple do mówienia o czynnościach, które powtarzały się w przeszłości, które na przykład były na, naszym nawykiem w przeszłości. I teraz, kiedy mówimy sobie o czasie past simple, fajnie by było, gdybyście zajrzeli do, sobie do odcinka o present simple, ponieważ te czasy są w pewien sposób analogiczne. Zwłaszcza jeśli chodzi o struktury zdań, do których przechodzimy teraz. Zdania twierdzące. Jak tworzymy zdania twierdzące w czasie past simple? Przede wszystkim po prostu nasz czasownik przyjmuje formę przeszłą. E, na początku zdania mamy oczywiście nasz podmiot, na przykład He wrote a letter. Zdanie oznacza napisał list. Wrote jest drugą formą e, czasownika write. E, He watched a movie. On obejrzał film. Watched, regularnie dodajemy końcówkę ed. I mamy zdanie w czasie przeszłym. W czasie przeszłym we wszystkich osobach czasownik przyjmuje tą samą formę, nie musicie tutaj pamiętać o żadnych wyjątkach. We wszystkich osobach będzie albo druga forma czasownika przy czasownikach nieregularnych, albo czasownik z końcówką ed, jeżeli mamy do czynienia z czasownikami regularnymi. Pytania. Jeśli chodzi o pytania, potrzebny nam jest znowu operator. W present simple używaliśmy operatora do. W past simple musimy użyć tego samego operatora, tylko w formie przeszłej. Do jest czasownikiem nieregularnym, dlatego zaglądamy do naszej tabelki z czasownikami nieregularnymi, dowiadujemy się, że przeszłą formą od do jest did. I naszym operatorem będzie właśnie did, który stawiamy na początku zdania. Did he write a letter yesterday? Spójrzcie, co stało się z naszym czasownikiem. Nasz czasownik przyjmuje tą swoją pierwszą formę, formę czasu teraźniejszego. Nie ma drugiej formy, nie dodajemy końcówek przy czasownikach nieregularnych. Na przykład did he watch the film yesterday? Ponieważ ta nasza przeszłość jest już jakby zaznaczona w naszym operatorze. Tutaj znowu odsyłam Was do czasu e, present simple. Pamiętacie tam w trzeciej osobie, kiedy, kiedy używaliśmy does lub doesn't w przeczeniach, końcówka s z naszego czasownika znikała. Tutaj to samo dzieje nam się we wszystkich osobach, jeżeli chodzi o przeszłą formę czasownika. Przeszłość mamy zaznaczoną w tym operatorze did. Dlatego czasownik przyjmuje swoją pierwszą formę. Więc jeszcze raz przypomnijmy sobie nasze zdania, nasze pytania. Did he write a letter yesterday? Lub did he watch the film yesterday? Jeśli chodzi o przeczenia, znowu nasze słówko not, które w połączeniu z did daje nam didn't. I tego e, będziemy używać, tworząc przeczenia. Na przykład he didn't write the letter yesterday. He didn't watch the film yesterday. Mamy didn't. Znowu nasz czasownik występuje w pierwszej formie. Czyli tak naprawdę musicie zapamiętać, że czasownik swoją formę przeszłą przybiera tylko w zdaniach twierdzących. W pozostałych zdaniach tym jakby wskaźnikiem naszej przeszłości jest did lub didn't. Did w pytaniach, didn't w przeczeniach. Króciutkie odpowiedzi.
Did he watch the film yesterday? Yes, he did. No, he didn't. I tak naprawdę są to wszystkie informacje, które musicie mieć na temat czasu past simple, jeśli chodzi o, o struktury zdań, określenia czasu, no to będą te wszystkie, które nam wskazują na to, że czynność miała miejsce w przeszłości. Yesterday, the day before yesterday, two years ago, a week ago, last week, last Saturday i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że zrozumieliście ten czas, jego struktury. Musicie naprawdę pamiętać, jedną z najważniejszych rzeczy jest to, żeby <laughs> nauczyć się czasowników nieregularnych, pamiętać o końcówkach, pamiętać o tym, że formę przeszłą czasownik przyjmuje tylko w zdaniach twierdzących. W pytaniach i przeczeniach występuje w swojej pierwszej formie. I to wszystko. Widzimy się jutro na odcinku z fonetyki, na którym będziemy mówić sobie dla kontrastu tym razem o długim i. Do zobaczenia.